No i patrz, w dół nie schodzi, nie? Muszę idealnie wejść. No i tą czaszkę. Tak, gdyby nie losowość, to byłaby o wiele bardziej łatwa, no ale to dlatego jest wkurzająca. <laughs> Ale dobra, no. No my tu lubimy się wkurzać, lubimy takie gry, także yy, no jest wyzwanie, nie? Jest wyzwanie i to porządne. Może nam dopisze szczęście w którymś tam podejściu. A ja po prostu nie mogę popełniać własnych błędów i wtedy sobie damy szansę na przejście tej gry. Tak, tak, zobaczę, zobaczę Agnieszko. Yy, Agnieszko, z Asiu. <laughs> No, teraz, teraz przeszliśmy, no ale to wiecie. Raz się uda, raz się nie uda. No tak, tak, Gregor, to na pewno. Satysfakcja to będzie ogromna. <laughs> Kubas się żegna? Nie, jeszcze leży w łóżku i kibicuje.
No, już chyba, chyba koncentracja już leci w dół. Pierwszy błąd na, na szczoteczce. Tu błędów nie robiliśmy. Nie, o, niestety. To już na tej próbie kończymy. Do misia maksymalnie. Czekajcie, czy tu skosy wchodzą? A, tu skosy wchodzą, dobra. Dobra, skosy wchodzą, to sobie wykorzystam przy tej następnej mapce. Tak, tak, żółw. No niestety, już teraz powoli czuję. Yy, już zjazd jest. No, zaraz będziemy kończyć po tej próbie. Ale już mamy naprawdę wszystko, wszystkie plansze poznane. Wiemy co i jak, także mam nadzieję, że na kolejnym live'ie się uda. Tak, no właśnie te, te no losowości są najgorsze w tej grze, bo nie mamy na to wpływu. No kurde, chyba jutro zrobimy powtórkę, wiesz, Kubas? Chyba tak. Chyba jutro powtórkę od razu za ciosem pójdziemy. Bo jutro miałem przerwę robić, ale... Ale skoro, skoro jest taka okazja, to... Yy, to możemy zrobić powtórkę jutro. Dobra, pójdziemy po ten. Po ten dzbanek. Kurde, ale fuks.
No właśnie, jutro może wejść na świeżo. Tak myślę. No schodź. Gdzieś ty tam... Kurde, tak wysoko to jeszcze go nie widziałem, żeby latał aż tak wysoko. Widzieliście to? Tak wysoko poleciał ten ptak. Yy, tak, po tej przerwie jest ochota. Jest ochota, ale kurczę, szkoda, że... że... No ale dobra, nie, no nie ma co żałować. No, dużo poznaliśmy dzisiaj na tym Henrym. No i ten klaun. Pajac, kurde, zakichany. No patrz, i go nie ma teraz. A pójdę, to się pojawi. <laughs> No zawsze to jest jakaś myśl, Asiu. Ja może stąd będę się rozpędzać bardziej. Teraz pójdę, to wiesz, wyjdzie od razu. No, teraz wyszedł, już bym, już bym tam się skuł. Dobra.
Idziemy. No udało się. Udało się. Który to? Szósty pokój? Dobra, szósty pokój. No on jest ciężki też. Kurde. Dobra, i teraz w prawo idziemy. Ale to jest co do piksela wszystko.
<laughs> Siódmy. Siódmy nie był taki ciężki. Siódmy mieliśmy opanowany. To co? No, dobra, jak nie stracimy życia, dobra. Nie ma co gadać. Lecimy. Bo za chwilę wejdę w jakiś tam filar albo coś, czegoś nie zauważę i, i tyle będzie z gadaniny. To jest bardzo, bardzo precyzyjny pokój. Yy, miałem przerwę, muszę się pożegnać. Dobrej nocy, Lucy. My też kończymy, to jest ostatnia próba. To jest ostatnia próba, także dzięki, że byłaś, Lucy, że wpadłaś tutaj do nas i dobrej nocy życzymy. Wyśpij się za nas, bo my tu gramy. <laughs> Gdzie są? Tam są drzwi. Jasny gwint. Nie, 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 nie. Nie tędy, nie tędy. Dołem. Dołem. Ostatni, tak? Ostatni level. Dobra, słuchajcie. Jedno życie mamy. Jedno życie mamy na ostatni level. Skupienie.
Kur... Krzyż jest? Gdzieś jest tam, dobra. Jeden krzyż zostawić trzeba. Klucz jest tam. Ja zdążę iść po klucz, czy zabrać teraz? Kurde, nie wiem. Ryzykuję. Najwyżej. Dalej duch. Krzyż. I... I... Kur... Czaszka! Kurde. Czaszka na dole. Ja cię sunę. Mamy to! <laughs> Mamy to! Kurde, mamy to! Jest, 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 kurde, udało się. <laughs> Mamy to, panowie i panie, kurde, w ostatnim tym się udało. Ja cię sunę, ja pierniczę. Ło.